Hejka kochani, witam Was ponownie serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na obiecany już jakiś czas temu przeze mnie Q and A. Pod filmikiem z testem palety Morphe Natural Flirt, tak mi się wydaje, że ona się tak nazywa, mogliście zadawać pytania i no, trochę pytań się znalazło, więc, więc nie będę czekać już na więcej pytań, tylko po prostu przejdziemy do po prostu odpowiedzi na te pytania. Ja sobie te pytania tutaj wydrukowałam. Mam tutaj również nick każdej osoby, która zadała mi pytanie, więc będę również o tym mówiła. Powiem Wam, troszeczkę się stresuję i powiem Wam też, że jest tutaj kilka pytań, które się powtarza i podejrzewam, że będą się takie pytania powtarzać, więc ja będę próbowała po prostu jakoś je tam ze sobą połączyć, wplątać. No dobra, no to zaczynamy w takim razie. W ogóle kolejność tych komentarzy czytanych przeze mnie jest zupełnie przypadkowa, także nie jest tak, że jeżeli osoba pierwsza zadała pytanie, to tutaj będzie pierwsza wyczytana, nie, po prostu przypadkowo. Więc zaczynamy od pierwszego pytania. Nick Evil, przez dwa E, z wykrzyknikiem, od kiedy zaczęłaś się malować? Malować zaczęłam się kilka lat temu, naprawdę. Wcześniej no to było to takie podmalowywanie się czasami, e, jakiś podkład albo tusz. Ja pamiętam jeszcze, że miałam taką w ogóle erę w swoim życiu, że malowałam tylko i wyłącznie górne rzęsy, dolnych absolutnie nie. Czemu? W tym momencie nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Naprawdę nie mam pojęcia, co mnie podkusiło do takich szalonych e, przedsięwzięć. E, no, tak było po prostu. Ale tak generalnie zaczęłam się malować jakieś... E, tak, jakieś cztery lata temu, mi się wydaje, cztery, cztery, pięć lat temu, yy, w ogóle zaczęła się taka przygoda moja z makijażem, że zaczęłam się tym interesować, no i po prostu trochę mnie to tak wciągnęło. E, dobra, następne pytanie. E, osoba Yumi. Opisz proszę, jak wyglądały Twoje pierwsze podejścia makijażowe. E, ja jak próbowałam dobrać dobry podkład, taki szał wtedy był na to, to wyszłam albo za blada, albo zbyt brązowa, pomarańczowa. No kochana, myślę, że każda z nas to y, już przerabiała. I e, no ja też miałam takie wpadki oczywiście. Moja przygoda zaczynała się tak, że w dwa tysiące piętnastym roku przechodziłam operację szczęki górnej. E, I po tej operacji była po prostu tak jakby e, nie unieruchomiona, ale po prostu źle się czułam, nie mogłam zbyt wiele robić rzeczy, do pracy nie mogłam chodzić, więc po prostu byłam w domu, musiałam odpoczywać, ale tak mnie nudy zżerały, że zaczęłam po prostu oglądać jakieś filmy na YouTubie. Po prostu filmy na YouTubie, nie makijażowe, tylko filmy, jakieś tam seriale, nie wiem, coś takiego. I po jakimś czasie, nie wiem jak, może coś kiedyś kliknęłam przez przypadek, ale zaczęły mi się wyświetlać filmiki Maksyneczki. I powiem Wam tak, że ja w ogóle zaczęłam od tego czasu ją oglądać.
E, I później już coraz więcej tych youtuberek, ale z Maxineczką to zaczynało się tak, że ja po prostu lubiłam ją słuchać. Dopiero po jakimś czasie uznałam, kurczę, ona tak fajnie to robi, może ja bym te, też spróbowała. Pamiętam, że kupiłam swoją pierwszą paletkę do makijażu. Ona była chyba z Makeup Revolution, ja ją gdzieś mam jeszcze, bo mam do niej sentyment. Nie używam jej, ale ją mam. Tylko nie wiem teraz w tym momencie, gdzie jest, ale myślę, że jak znajdę, to na pewno Wam w którymś filmiku ją pokażę. Była to paletka, która kosztowała, pamiętam, dziesięć euro. I mi tak było szkoda tych dziesięciu euro, żeby wydać na nią. Naprawdę, no nie wiem czemu, ale yy, no nie byłam przyzwyczajona po prostu do takich wydatków na takie rzeczy. Jak już kupiłam sobie tą paletkę, no to chciałam też mieć jakieś fajne pędzle, więc kupiłam sobie pędzle, zestaw pędzli. Wiecie co, to były takie zwykłe Chińczyki. Naprawdę tutaj w Holandii, po prostu na jakiejś stronie internetowej, ja nawet wtedy chyba nie do końca wiedziałam, co to AliExpress jest. I wiem, że jak później się dowiedziałam, że takie same zestawy na AliExpress e, są sprzedawane za około pięć sześć razy e, mniej, no to szczena mi opadła i naprawdę mówię, kurczę, ale dałam się wciągnąć, no ale nic, czasami się popełnia po prostu takie błędy. I od tego czasu zaczęłam trochę kombinować właśnie z tym makijażem. Powiem, że bardzo różnie to wychodziło, raz lepiej, raz gorzej, nawet próbowałam jakieś takie niebieskie kreski na oczach robić, dlaczego nie wiem, w ogóle myślałam, że mi to będzie pasowało. No ale generalnie od tego czasu zaczęłam po prostu e, interesować się tym światem makijażowym. A jeżeli chodzi właśnie o dobór kosmetyków, no to też bardzo różnie było. Pamiętam, że na początku kupowałam wszystkie kosmetyki, albo prawie wszystkie kosmetyki, które polecały właśnie youtuberki, które ja oglądałam. W ogóle wiem, że teraz jak na to patrzę, to było to naprawdę bardzo, bardzo głupie i takie trochę roztropne. No ale tak wtedy myślałam, no, no nie będę tego ukrywać, tak było po prostu. No tak jak teraz na to patrzę, to trochę się śmieję sama z siebie i cieszę się, że mam takie właśnie podejście do tego w tym momencie. No bo nie mogę być zła, po prostu, nie wiem, żyjemy dalej, rozwijamy się, zmieniamy poglądy i tak dalej. Także tak, na pewno powiem Ci, kochana, że nieraz też miałam e, pomarańczową twarz, ponieważ nie dobrałam podkład idealnie. To na pewno. Następne pytanie. New Gold Down. Co sprawiło, że zaczęłaś się interesować makijażem? No to właśnie odpowiedziałam na to pytanie. Dlaczego zdecydowałaś się prowadzić ten kanał? Co lubisz robić w wolnym czasie? Czy masz jakieś zwierzęta? Jak ogólnie żyje Ci się w Holandii? No to tak, dlaczego zdecydowałam się prowadzić ten kanał? Powiem Wam, że yy, generalnie to mnie trochę moja siostra do tego zmusiła. Zmusiła w sumie ona tak e, cały czas coś tam gadała i może byś coś zaczęła, masz trochę wolnego czasu, masz bardzo dużo kosmetyków, no i masz możliwości też e, do tego, żeby sobie e, tam jakieś takie małe studio w domu zrobić. No i tak w sumie po jakimś czasie tak powiem, że to nie było tak od razu, ale to trwało tak około dwóch lat. Zdecydowałam, że a, a może kupię jednak kamerę, bo wtedy pamiętam, zepsuł mi się mój aparat fotograficzny, który zabierałam na wyjazdy i no i po prostu była dobra okazja, żeby sobie kupić nowy aparat. No i akurat wybrałam taki aparat z funkcją nagrywania filmów, no bo gdyby coś i jeszcze chciałam mieć właśnie fajny podgląd. No to właśnie kupiłam aparat e, i to było rok temu na Black Friday, pamiętam. Tak, i później jak przyszedł ten aparat, musiałam się trochę nauczyć jego obsługi. E, Zdecydowałam, że kurczę, jak już mam ten aparat, to może, e, to może bym coś nagrała i nie wiem, wyjdzie mi, nie wyjdzie, po prostu chcę zobaczyć, jak ja się będę w tym czuła. I powiem Wam, że kilka filmów oczywiście poszło do kosza na początku. E, zupełnie mi się nie podobały, zupełnie ja się sobie nie podobałam w tych filmach. No ale uznałam, że kurczę, będę próbować dalej. No i tak się stało, że zaczęłam właśnie nagrywać w grudniu zeszłego roku. Później miałam trochę przerwy. Powiem Wam, że w ogóle generalnie cała ta sytuacja na świecie, która teraz panuje, to no, przyczyniła się do tego, że nie miałam zbyt wiele czasu na to. Tutaj jest pewne pytanie, na które odpowiem za chwilę, więc dowiecie się, czemu nie miałam czasu. No po prostu tak było i, i powiem Wam szczerze, że mi się bardzo spodobało w ogóle to nagrywanie, to yy, patrzenie na siebie w tym podglądzie, ob, obróbka tych filmów, że w jakimś czasie pomogło mi to też w większej samoakceptacji siebie. To na pewno. I powiem Wam, że ja Wam serdecznie dziękuję, naprawdę bardzo Wam dziękuję za te miłe komentarze, które od Was dostaję, bo jest ich dużo więcej, znacznie więcej niż tych takich negatywnych, które tam próbuję gdzieś tam szpilę wbić, ale staram się tym zupełnie nie przejmować. Po prostu e, nie spodziewałam się tak miłego odbioru, bo ja mam świadomość tego, że YouTube jest w tym momencie przepełniony, jest przesycony. I to nie jest tak, że ja chcę, nie wiem, miliony zarabiać na tym YouTubie. To jest po prostu moje hobby. Ja naprawdę to bardzo lubię. Uwielbiam z Wami rozmawiać w komentarzach. Uwielbiam z Wami wymieniać się swoimi opiniami i przemyśleniami, odpowiadać na Wasze pytania. No po prostu jest to dla mnie w tym momencie najlepsza forma spędzania wolnego czasu. Naprawdę bardzo, bardzo to lubię i dziękuję Wam jeszcze raz za to. Dobra, no to może tyle na temat e, kanału. Co lubię robić w wolnym czasie? No to właśnie odpowiedź na Wasze pytania, oczywiście. Bardzo lubię chodzić na spacery i ja chodzę dużo na spacery i bardzo długie spacery, bo jest to przeważnie tak od siedmiu do dziesięciu kilometrów, czasami może dłużej. Uwielbiam chodzić na spacery, jeżeli mam taki czas. Bardzo lubię gotować, piec, uwielbiam wypróbowywać różne sposoby, techniki gotowania, e, łączyć ze sobą rzeczy. Raz wyjdzie, raz nie wyjdzie, po prostu bardzo lubię siedzieć w kuchni po prostu i to jest takie moje drugie hobby. No i oczywiście w wolnym czasie oglądam filmy. Naprawdę jestem filmomaniaczką, bardzo lubię filmy oparte na faktach autentycznych, bardzo lubię thrillery.
No i strzelanki, to uwielbiam, tak. Hmm, no to chyba to wszystko, co lubię robić w wolnym czasie. Pewnie się coś tam jeszcze znajdzie. Powiedzielibyście malować się, ale kochani, uwierzcie mi, jak ja mam wolny dzień i nie muszę, a nie muszę, e, to znaczy to, że na przykład nagrywam filmik, bo ja przeważnie maluję się do filmów. Na co dzień do pracy nie maluję się, czasem się podmaluję, ale nie zawsze. A tak, jeżeli chodzi do sklepu, to nie, absolutnie nie. U mnie nie ma czegoś takiego, że nie wyjdę z domu bez makijażu. Um, dobra, to mamy kolejne pytanie, czy mam zwierzęta? Nie, nie mamy zwierząt, nie, nie możemy sobie pozwolić w sumie na zwierzęta ze względu po prostu na nasze prace, na nasze zobowiązania. Jak ogólnie żyje Ci się w Holandii? No w Holandii mi się żyje bardzo dobrze. Teraz już tak mogę powiedzieć, tak, że teraz mi się żyje bardzo dobrze. Na początku nie mogłam się przyzwyczaić, chociaż czasami mam jeszcze takie momenty, że kurczę, wróciłabym do Polski. Ale to jedynie jeśli chodzi właśnie o tęsknotę za rodziną. No i połaziłam sobie oczywiście po jakichś sklepach, takich, których tutaj nie ma. A tak poza tym to naprawdę żyje mi się bardzo dobrze, bardzo mi się podoba w ogóle system w Holandii, system życia, w ogóle jak to wszystko jest tutaj zorganizowane. Czasem brakuje mi właśnie jeszcze jakichś tam e, polskich produktów, na przykład są polskie sklepy, ale nie zawsze można wszystko kupić, więc czasem sobie coś tam próbuję ściągnąć e, z Polski po prostu. Mamy teraz kolejną osobę, jest to Basia K. Pracujesz? Jak tak, to gdzie? Kto nauczył Cię malować? Jeśli jest to zbyt prywatne pytanie, to nie odpowiadaj, ale jakoś ciekawi mnie, czy masz dzieci. Czy będą vlogmasy? Vlogmasów nie będzie, bo już mamy koniec grudnia, więc troszeczkę późno też odpowiadam właśnie na to pytanie. Czy pracuję? Tak, pracuję. Gdzie? Ja mogę powiedzieć Wam w sumie, nie będę opowiadała dokładnie, gdzie pracuję, bo to też jest taka sfera prywatna, ale yy, ja pracuję, ale też jeszcze studiuję w Holandii. Yy, studiuję pielęgniarstwo i pracuję też, yy, tak jakby powiedzieć, już w zawodzie. Ponieważ pracuję właśnie w służbie zdrowia, więc ten okres całej pandemii był po prostu dla nas dosyć ciężki i w dalszym ciągu jest. Więc no po prostu na początku to był wielki chaos i nie miałam kompletnie czasu ani głowy do tego, aby nagrywać filmiki. Teraz już jest to bardziej tak, um, może, może też ja sobie bardziej to układałam, może w ten sposób i już mam na to czas. Chcę i znajduję na to czas, tak powiem. Mhm, tak. Tak, no to tyle na temat pracy. A czy ktoś nauczy mnie malować? Nie, nie, tak jak już powiedziałam, jestem laikiem, nie byłam w życiu na żadnym kursie. Ostatnio myślałam, że kurczę, może bym pojechała gdzieś na jakiś kurs. No oczywiście nie teraz, bo mamy tą pandemię.
Ale chciałabym się kiedyś wybrać na jakiś kurs, bo też chciałabym może, żeby ktoś okiem profesjonalisty ocenił moje możliwości, moje zdolności, po prostu tak samo dla siebie, bo myślę, że jakąś wielką makijażystką e, nigdy nie będę. A też nie wiem, kurczę, czy bym się podjęła e, malowania kogoś. Właśnie, no nie wiem. Tak, tak to wygląda. Okej, i teraz, e, czy mam dzieci? Nie, e, to jest prywatne pytanie, ale nie, nie mam dzieci, więc e, tak odpowiadam na to pytanie. E, Okej, następna osoba to jest Agnieszka Szwarc. Ulubiona muzyka, gatunek wykonawcy. No, kochana, muzyki to ja słucham aż potąd. Uwielbiam muzykę, uwielbiam rocka, pop rocka, ym, też lubię niektóre kawałki popowe. E, uwielbiam A C D C, to jest w ogóle pierwszy zespół e, u mnie. Drugi to jest Metallica, Iron Maiden, e, Kensington, e, Guns N' Roses, Bruce Springsteen. Um, no i oczywiście polskie też zespoły, jak Bracia, Agnieszka Chylińska, Kasia Kowalska. Naprawdę bardzo lubię e, takich wykonawców, lubię taką muzykę, taki styl. Um, no i też często słucham. Dobra, następne pytanie. Jak długo zajęła Ci nauka języka niderlandzkiego do swobodnej konwersacji na większość tematów? No dobra, no to e, tak, żeby się dostać na studia, to wcześniej uczyłam się rok języka holenderskiego. E, Zaznaczam, że ja dosyć szybko się uczę języków i też miałam tą przewagę, że, że bardzo dobrze biegle mówię w języku angielskim, więc no to mi troszeczkę pomogło, bo holenderski, jeżeli chodzi o słówka, to jest podobny do języka angielskiego, natomiast jeżeli chodzi o gramatykę, to zupełnie nie ma nic wspólnego z językiem angielskim, nie. Ale no jakoś łatwiej mi po prostu było to załapać. Jednak gdy zaczynałam studia, ten mój język nie był taki płynny, żeby właśnie swobodnie prowadzić konwersację. Pamiętam, że pierwszy rok był naprawdę katorgą, bo ja ciągle siedziałam, ciągle tłumaczyłam słówka. Pamiętam, że przychodziłam do domu i zasypiałam po prostu ze słownikiem. Więc no takie były moje początki. Teraz już jestem na ostatnim roku, czyli na czwartym. No mówię bardzo dobrze, mówię naprawdę płynnie, nie zastanawiam się nad czymś, nawet sama do siebie mówię po holendersku. I co mi czasem przeszkadza, że zapominam polskich słówek albo one gdzieś tam mi uciekają w głowę. Po jakimś czasie tam wracają, ale czasem mówię, kurczę, ale to z tobą jest, jesteś Polką, nie Holenderką. Czemu zapominasz? No ale jak się nie używa, to się czasem zapomina. Bo ja też mówię po polsku, na przykład z mamą, z siostrą często rozmawiam To tak, ale, no ale jednak przewaga jest właśnie tego holenderskiego. No i jeszcze wielką e, tak jakby zaletą tego jest, że mój mąż jest Holendrem, więc mamy tak połowę rodziny holenderską, więc musiałam też z nimi się komunikować. Chociaż wiecie, oni też mówią bardzo dobrze po angielsku wszyscy tutaj i można by rzec nawet, że, że Holandia jest dwujęzycznym krajem. Czasem się też tak mówi. Oficjalnie tak nie jest, ale e, mogę policzyć na palcach e, osoby, które znam, a nie mówią w języku angielskim, więc to jest naprawdę bardzo mało osób. Więc myślę, że właśnie, że nauka tego języka tak do płynnego mówienia zajęła mi dwa lata. Tak, tak mogę powiedzieć. Dobra, Monika Sienkiewicz. Kto na YouTube czy Instagramie jest Twoją inspiracją? Kochana, ja nie mam żadnej inspiracji i nie wzoruję się na kimś. A w ogóle e, YouTube oglądam, e, swoje takie youtuberki, które bardzo lubię słuchać i lubię e, ich osobowości. Kurczę, jeżeli chodzi o Instagram, to ze mną jest tak, że ja to jestem za górami, za lasami, za nimi wszystkimi i po prostu czasem nie nadążam i tam się tyle rzeczy zmienia i ten Instagram cały się zmienia, że no ja po prostu mam Instagrama, próbuję coś tam na nim działać, ale no na razie trochę opornie mi to idzie, ale też nie mam żadnej takiej właśnie inspiracji. Nie, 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 nie. Nie w tym momencie w każdym bądź razie. Od jak dawna się malujesz? Jesteś samoukiem, czy skończyłaś jakieś kursy? No właśnie, yy, mówiłam na początku, od jak dawna się maluję i kursów żadnych nie skończyłam. Chciałabym kiedyś, zobaczymy jak to wyjdzie. Ile masz lat i od jak dawna jesteś w Holandii? E, w Holandii jestem od... Kurczę, czekajcie. osiem lat, tak, osiem lat jestem w Holandii. Zaznaczam, że nie od początku mówiłam po holendersku, bo ja już znałam bardzo dobrze język angielski, więc uznałam, holenderski nie jest mi do szczęścia potrzebny. Jeżeli chodzi o wiek, to mam trzydzieści lat. Tak, e, skończyłam właśnie w lutym tego roku trzydzieści lat. No już za dwa miesiące będę miała e, trzydzieści jeden, więc powiem Wam, kochani, że ten czas po trzydziestym bardzo leci, bo ten trzydziesty mój rok bardzo szybko mi zleciał, ale to pewnie też trochę przez tą pandemię. Dobra, następne pytanie. Co Ty to właściwie robisz? Studiuję, pracuję i żyję. Tak, to jest odpowiedź na to pytanie. E, czy są jakieś typowo holenderskie marki kosmetyków, które używasz? Może jakiś mały tutorial? Kochana, jeżeli chodzi o kosmetyki pielęgnacyjne, no to na pewno marka Rituals. Bardzo lubię kosmetyki marki Rituals.
zarówno do domu, jak i po prostu do pielęgnacji ciała, twarzy. A jeżeli chodzi o kosmetyki takie makijażowe, powiem Wam, że Holandia jest małym krajem i tutaj generalnie ten makijaż jest bardzo mało rozwinięty, bym powiedziała. I jeżeli chodzi o kosmetyki, to nie spotkałam jeszcze marki, która by tutaj oryginalnie wywodziła się właśnie, która by powstała w Holandii. Może są jakieś e, marki, ale ja jeszcze o tym nie wiem. Znam jedną markę, która jest tak jakby marką własną drogerii, znaczy perfumerii raczej, bo ona jest porównywana na przykład z Sephorą. I to jest marka Only You, która właśnie występuje w Belgii i w Holandii, bo właśnie ta perfumeria funkcjonuje w Belgii i w Holandii. Więc no te kosmetyki są takie dosyć przystępne cenowo. Moim zdaniem nie byłoby większego sensu, żeby nagrywać jakieś tutoriale właśnie tymi kosmetykami, bo one są tylko tutaj dostępne. I wydaje mi się, że one nie są też dostępne na zamówienie, czy tam właśnie, żeby było, była wysyłka do Polski. Też nie wiem, czy Wam się to opłacało, nie wiem, dajcie znać koniecznie. Jeżeli jesteście ciekawi, w jakiej perfumerii znajdują się te kosmetyki, to Wam podlinkuję na dole. E, teraz Wam powiem, to jest Ici Paris X L. Tak się nazywa ta perfumeria. E, no tak. Kochani, i to było właśnie już ostatnie pytanie, na które dzisiaj Wam odpowiedziałam, które w ogóle było mi zadane. Bardzo cieszę się i dziękuję Wam serdecznie za te pytania. Mam nadzieję, że troszeczkę lepiej poznaliście mnie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach, ja Wam na bieżąco odpowiem. A dzisiaj serdecznie Wam już dziękuję. Trzymajcie się cieplutko i do następnego filmiku. Pa!